Przyjemne ciepełko. Słuchajcie, szanowni widzowie, drodzy państwo, już za niedługo ten widok kiedyś przestanie nas interesować. I takie piece, które do tej pory służą i jeszcze by służyły dekady, no, będą musiały niestety być zezłomowane. Złomowane i wiele średnio zamożnych domów nie dostanie dotacji z różnych przyczyn. Może być też taka sytuacja, że nie stać będzie ich na super remonty, na kotły gazowe, na całą instalację, na wszystkie przeróbki, na ekogroszek nawet już 2015 rok bodajże to jest ostatni termin i to już są stare piece, które mają 7 lat. Ten piec, słuchajcie, tutaj służy i służył, jeszcze służyć będzie początek lat 80. To jest konstrukcja idiotoodporna. Potężne blachy 4-5 mm, podkowa wodna na zasadzie płaszcza wodnego w środku, czyli mamy dwie ramki, mała ramka, palenisko, woda, większa ramka, obudowa i tutaj cały piec paląc się jest ponad 100 stopni, ale nie zrobi nam pożaru. Nadstawka, słuchajcie, i takie kiedyś rzeczy robili. Oczywiście wylane pod taki ala fundamencik. Słuchajcie, będzie zimno. Ceny węgla szybują w górę. Kto jeszcze ma możliwość gdzieś kupić pokątnie, to nie kupuje pokątnie, nie chwali się tym, że kupił gdzieś tam węgiel. Ja się chwaliłem na potrzeby tego kanału, na potrzeby tego filmu, ale jak macie gdzieś dojście, palcie, bierzcie i róbcie. Słuchajcie, nie wiem jak to będzie wyglądało na kamienicach, na domkach, ale wiem jak wyglądało w praktyce sytuacja, w której zrobili nalot tak zwany, gdzie gospodarz opalił sobie, ja tu palę igliwiem i palę tutaj deskami, ale drewnianymi deskami. Nie palę płytami. No jak palicie płytami, no to możecie się spodziewać po prostu, że was najzupełniej ktoś podpierdzieli, mówiąc kolokwialnie. Przyjeżdża taki multiwanik, zacienione szyby, otwiera sobie szyberdaszek, panowie wypuszczają sobie dron, który jest wyposażony w kamerę termowizyjną, w kamerę o 5-10 megapikseli, nie potrzeba więcej, słuchajcie. Technologia idzie naprzód, jest nagrywanie filmów. Ma mały taki kokpicik, w którym się wysyła sondka, dozymetr i nad komin nam podlecą, sprawdzą ile mamy pyłów, ile mamy siarkowodoru, ile mamy CO2, czadu i tak dalej, i tak dalej, różnych rzeczy. No i potem odpowiednie służby zapukają nam do domu. Także to nie jest tak, że drony gdzie puszczają, latają bezwiednie. Nie, to nawet policjant powiedział. Jest zgłoszenie, jest przestępstwo, tak? Nie ma zgłoszenia, nie ma nic, więc podejrzewam, że jeszcze parę miesięcy, być może rok, uda nam się jeszcze takim czymś palić. Ale słuchajcie, trzeba się przygotować. Taka prosta rzecz, którą odkryłem od niedawna, słuchajcie, <laughs> prosta. Ktoś kiedyś powiedział, na złość mamie odmorzę sobie uszy. Słuchajcie, Przypominam Wam wszystkim tym, co mieszkałem na blokach, przepraszam, na domkach jednorodzinnych i w kamienicach, gdzie jest zimno, gdzie jest stary system grzewczy. Bo tak jak jest teraz, to w Ukrainie czy gdzieś, to każdy ma w bloku prawo takie coś mieć. Wystawia sobie rurę, kurde, za okno i tam jechają. Tam się nie martwią CO2 i takimi rzeczami. Także prosta rzecz. Stopy i druga rzecz głowa. Wystarczy bluza z kapturem założona na 10-15 minut. Kaptur na głowę, słuchajcie, i już jest ciepło. To jest dla osób, które mają tak zwane wiecznie zimne, zimne stopy. Naprawdę bluza z kapturem daje więcej niż wszystkie herbatki z imbirem, czy wszystkie inne różne, że tak powiem, dziwne, słuchajcie, preparaty, które mają nam rzekomo pomóc. Także krótki to będzie filmik. Także żegnamy się już z takimi piecami. Jest to przyjemne, fajnie. Oczywiście można sobie kupić super nowoczesny piec. Postawię nam z Duni. Będziemy mieli tutaj szybkę, będziemy sobie siedzieć i patrzeć na ogień. No ale niestety to są kilkadziesiąt, kilkadziesiąt naprawdę tysięcy złotych. Szanowni Państwo, jak mam jeszcze możliwość, palmy, ale uważajmy, czym palimy w piecu, jak palimy, gdyż po prostu, no, grzywny są i mandaty wysokie, sięgające nawet do 5000 złotych. Dzięki za wszystko, dzięki za wysłuchanie. Pozdrawiam, zachęcam do komentarzy, słuchajcie. Jak to będzie, to jeszcze nie wiadomo. Na razie czekamy na pierwsze rachunki, nowy ład. Mają być tarcze, mają być różne inne pakiety ochronne, ale jak to będzie w praktyce, zobaczymy. Także oby była lekka zima i 2 miesiące i do wiosny. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam Was.